Witam wszystkich, tutaj Ulat. Dzisiejszy filmik to druga runda ze strzelania na Gągławkach, podczas którego ja i Matias działamy w ramach powiedzmy dwójki snajperskiej. Dwa główne zespoły grają aktualnie w scenariusz bomba, a my kręcimy się wokoło i jako że nie mamy żadnego konkretnego zadania, uznaliśmy, że ciekawie będzie spróbować ukraść przeciwnikom bombę. W końcu jest to punkt zainteresowań wszystkich graczy, więc dlaczego nie nas?
1,40 metrów za kamizelką po prawej stronie na godzinę około 1:30.
Punkt, który drużyna atakująca ma zaminować, znajduje się na szczycie wzgórza. Taka już tradycja. Dlatego podchodzimy na nie i szukamy celi.
Coś słyszałem za swoimi plecami. Słyszę kroki za moimi plecami, to ty?
Przeciwnik zauważył mnie pierwszy i wykorzystał swoją okazję.
Dostał?
Odrodziłem się i teraz wchodzę na wzgórze bardziej od strony respawna drużyny atakującej.
Niebiescy już na wzgórzu. Mam już drugiego. Po lewej, tak?
Tego zdejmuje Matias. Dźwięk uderzenia kulki ze snajperki jest po prostu piękny.
Okej, dobrze. Na punkcie chyba już czerwoni, bo reszta niebieskich schodzi.
No i znowu chwila nieuwagi i trup.
Dostał!
Znowu wracam do gry i tym razem atakuję od strony małej ambonki.
Stoję pod amboną.
Dobry strzał.
Ten przeciwnik czaił się na Matiasa, ale nie pilnował swoich pleców.
Zdjąłem czerwonego przy samym punkcie. Matias, spróbujemy ukraść bombę. Do ciebie walą. Od lewej od podejścia słyszę głosy.
No coś mi się wydaje, że jednak trafiłem. Niestety na filmie nie widać dokładnie punktu, gdzie uderza kulka. A szkoda.
Nie jestem pewien, ale gdzieś tam powinien być saper. Teraz widzę wracającego sapera. Prawdopodobnie Jędrzej zabrał ładunek.
Tutaj mnie trochę zabolało sumienie. Koleżanka jest po raz pierwszy i ma odsłoniętą rękę. Naprawdę nie chcę ją tam trafić. No, teraz lepiej.
Matias, jestem pod samym frontem. Szukam tej bomby. Podsuwasz się?
Tym razem gałązka nikogo nie uratowała.
Wali do mnie Jędrzej, przesuń się. Dobra, do przodu i szukam ładunku. Saper był w UCP. Przyswoją się dołem w prawo, w prawo się przyswoją.
Udało się praktycznie oczyścić teren, więc przeszukujemy, bo gdzieś tu powinna być bomba.
Nie widzę tej bomby.
Niestety nasz czas na poszukiwania się skończył. Nie usłyszałem, że dostałem, ale kolega z przodu zgłasza, że dostałem w ładownicę czy w zasobnik po lewej stronie za drzewem.
Dostałem? Dobra!
Okej, schodzę. Po raz kolejny wychodzimy z respa i słyszymy, że bomba już podłożona. No, teraz już jej za bardzo nie mamy jak przejąć, ale przynajmniej spróbujemy trochę poprzeszkadzać. Gracz przede mną chyba zgłasza trafienie, tylko że chyba nie ja go trafiłem. No może jakiś rykoszet ewentualnie.
Ja jestem mniej więcej na wysokości flagi, leciutko w prawo.
No, te krzaki ewidentnie są po stronie Jędrzeja.
Jakbyś dał radę Jędrzeja jebnąć, to byłbym zobowiązany.
Jędrzej dostał, ale kto go zdjął, nie wiem. Moich kulek na nagraniu niestety w ogóle nie widzę. Oho, jakieś kroki za plecami.
Skoro Matias może tak zamiatać z pistoletu, to ja też.
Sorki?
No, to już najwyraźniej dla tego pistoletu po prostu za daleko. Do karabinu dobiegłem, ale pleców nie sprawdziłem. Błąd. Tak się kończy runda, bomba wybucha i wygrywają atakujący. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.